Alert, alert! Odpalamy protokół Operacja Nowe Atuty. Na celowniku, a jakże, królowa programu Gogglebox, niezniszczalna i coraz bardziej imponująca Agnieszka Kotońska. Pamiętacie, jak niedawno w serii wulgarnych, ale jakże szczerych i płynących z serca słów kazała wszystkim swoim hejterom grzecznie się odpieprzyć? No więc to był dopiero początek jej wielkiej medialnej ofensywy. Teraz, po potężnym ataku słownym, przyszedł czas na zmasowany atak wizualny. Pani Agnieszka właśnie z dumą i bez żadnego skrępowania zaprezentowała całemu światu swój nowy, powiększony biust. Tak jest. Królowa po cichu zafundowała sobie mały upgrade i teraz, jak na prawdziwą gwiazdę przystało, triumfalnie prezentuje efekty w całej serii gorących zdjęć i nagrań w obcisłych kostiumach kąpielowych. A wszystko to pod jakże skromnym i subtelnym hasłem Podnosimy ciśnienie. No i wiecie co? Udało jej się. Ciśnienie w całym polskim internecie właśnie wystrzeliło w kosmos, a hejterom pewnie popękały żyłki z zazdrości. To jest, proszę Państwa, piękna, wieloetapowa zemsta w stylu glamour. Krok pierwszy – zmiażdż hejterów słowami. Krok drugi – dobij ich widokiem swojego nowego, imponującego dekoltu. My w Alercie Celebryckim jesteśmy pod ogromnym wrażeniem tej strategii. To jest konsekwencja, to jest siła, to jest prawdziwa medialna wojna prowadzona na wszystkich możliwych frontach. Zastanawiamy się tylko, co będzie dalej. Skoro mamy już nowy, potężny biust, to może czas na nową płytę, nowy program telewizyjny, a może karierę w Hollywood? Z takim arsenałem wszystko jest możliwe. Jedno jest pewne. O Agnieszce Kotońskiej jeszcze długo, długo będzie głośno. A wy co myślicie? To dobra zmiana? Pasuje jej ten nowy, podniesiony i podnoszący ciśnienie wizerunek? Czekamy na wasze opinie. I subskrybujcie, bo my będziemy z uwagą śledzić każdy kolejny ruch królowej.